Hejka, tu Lenka! Super, że jesteście. Dzisiaj pokażę Wam moje pierwsze rysunki promarkerami.
I see colors wherever we go. True, true colors. You know.
Lenka, coś przyszło do ciebie.
O, serio?
Serio?
Proszę.
Promarkery, ale super!
Pokaż. Lenka zapragnęła mieć promarkery. Na przykład zobaczymy, jak się będzie z nimi obsługiwać.
To ma.
A co to jest?
Lenka namalowała to prawda.
No?
Lenka, ty to namalowałaś sama?
Tak.
Tak.
Ty to sama namalowałaś?
No, nie widziałaś tego?
Tak!
Nie.
Nie widziałam. Schowane było i czekało na markery.
Syrenkę. O, no.
Promarkery, tak? Daj Lenko, otworzę ci.
Ładnie się narysowałam?
Prześliczne.
Uważaj, ostrożnie.
Dobra, ale fajne! Ja teraz je próbuję. Tylko teraz przydałoby się jakaś jeszcze inna karteczka, bo zobaczcie,
Do próbowania, tak?
Do próbowania, no.
no do próbowania.
No to zaraz będziemy, przyniesiemy.
Dobra. O, tu jest coś w tle tam, Lenka. Proszę.
Dobra. No? Widzicie, jak super.
Jaki ładny kolor.
Ale świetne. Bardzo przyda mi się to do gwiazdek takie. O, i jeszcze można, może ty proszę.
Lenka odkryła, tak.
Markerem. Widzicie?
Rozjaśnić, tak.
Takie przejścia zrobić.
Rozjaśnię.
Poświatę taką jakby, tak. Super. Jakbyś farbami robiła, nie?
No.
No. Ale super.
Ekstra.
Tą poświatę można zrobić.
Jest takie rozmycie jakby.
No.
Fajne markery, nie?
No świetne.
No. Super.
I see colors wherever we go. True, true colors. You know, I see colors, all the colors of the rainbow. True, true colors. Hand in hand we're walking, putting footsteps in The sand. We are laughing loud and talking. Now we only wanna dance. And everyone is welcome to our gathering tonight. As long as we respect each other, 'cause we don't want fights. Promise to do good and promise to be kind. We don't sleep when the sun goes up, 'cause we are too alive. I see colors wherever we go. True, true colors. You know, I see colors, all the colors of the rainbow. True, true colors. Yeah, all the colors of the rainbow. Oh, all the colors of the rainbow. Oh, all the colors of the, all the colors of the, all the colors of the rainbow. Oh, all the colors of the rainbow. Oh, all the colors of the rainbow. Oh, all the colors of the, all the colors of the, all the colors of the. We remain united, one for all and all for one. And we're feeling so excited. We are free under the sun.
Okej, Lenka. I skończona. I kto to jest?
To jest teraz taka syrenka, która najpierw była człowiekiem, potem bardzo podobna historia. Potem dużo rybek i różnych dziwnych zwierząt zebrało się i wciągły ją do wody.
Mhm.
Odkryła, że w wodzie może stać się syreną i teraz jest syreną.
I tu są... Co to jest? Takie to, on tutaj ma zmuszenek, tak? Staniczek, tak?
Tak. Tutaj jest naszyjnik, tutaj są gwiazdki, tutaj jest koronik i tutaj są wodorosty.
Pierścionek. Gwiazdki we włosach. Fajne oczy ci wyszły, Lenka. Usta ładne, tutaj te włosy schodzą. I tu są, zobaczcie, jakie wodorosty. Wodorosty wyszły Lenka, super ci wyszły wodorosty. Super, nie?
Okej, zaraz zabieram się za rysowanie następnego rysunku.
It's a feeling in the pit of your stomach, up before the sun brings the day. But I tell you when you get to the moment, you'll know just what to say. Yeah, deep down you know, you know, you know, you know, You know it. It's a roar, it's a whisper in your ear. You deep down, you know, you know, you know, you know, you know it. It all starts right here. Nothing to fear, nothing to doubt. It all starts right here.
Okej, to już skończony rysunek. Powiem wam za chwilę historię do niej.
I rysowałaś Lenka promarkerami, tak?
Tak, promarkerami.
Pierwsze rysunki Lenki dzisiaj były promarkerami.
Tak.
I co to jest za postać w ogóle?
To jest królowa wodospadów, ale stało się tak, jak ona ją została. Stało się tak, że sobie chodziła tam gdzieś w pobliżu wodospadów. Nagle jednorożec do niej przyszedł, potem ona podeszła do niego, a ten jednorożec, taka ona była wyjątkowa, że ten jednorożec rzucił na nią taki czar, przyłożył rogiem na jej czoło i wtedy ona stała się królową wodospadów, tak samo też jak jej panią tego konia.
Tego jednorożca, tak?
Tak, tego jednorożca znaczy.
Wow, jaka historia. Lenka.
A no, potem dorysuję jeszcze tego jednorożca.
Promarkerami się trudno rysuje, nie?
Łatwo!
Łatwo. Bo to są takie markery, to tak mogą się rozmazywać trochę jak farby, nie?
No mogą.
To Lenka zrobiła takie cieniowanie zrobiła.
I zobacz.
Zobaczcie, cieniowanie jest tutaj zrobione. Takie z ciemnego w jaśniejsze przechodzi. Co, Lenka? Okej, dobra.
To jest ta
Tutaj.
Tak? To jest ta królowa, ale dołączę do niej jej jednorożec.
Tu jest jednorożec. Lenka narysowała. Teraz uwaga. Zobaczcie, widzicie? Co ta ręka tu robi? A Lenka wymyśliła sobie, że to...
Połączę, ale jeszcze też ją przykleję.
Jej. Czujecie to? Lenka stworzyła. Jak wymierzyłaś, Lenka? Żeby ta była szerokość dobra, żeby to się zmieściło, żeby ta ręka z tą ręką.
No, po prostu sobie przyłożyłam i zaczęłam malować.
Super! Ekstra.
Okej, to mi się podobało, dajcie promarkerowe łapki w górę i subskrybujcie. Pa! Pa, pa,
You're my number one star. You're my number one star. Number one star. پر از حاجی من.